Witam. Rutus Argo NE. Mam pomocnika. Żona dała. Synu, przywitaj się. Co robisz? Co szukasz? Robisz testy?
Tak.
Super, rób te testy. No, od małego niech trenuje. Program dynamiczny Argo NE. O co chodzi? Jedziemy. Albo nawet gdybyśmy nacudowali, program dynamiczny reset. Tak, spustem. Zatwierdzamy, czy na pewno? Tak, spustem. Przywrócone ustawienia fabryczne, jeśli ktoś by twierdził, że Rutus Alter jest, czy Argo jest straszny. Obydwa modele mają tą funkcję. Przywracanie ustawień fabrycznych. I teraz tak, 6,6 kHz. Pod co to jest? Pod militarkę. Takie większe monety też łapie. Bardzo dobrze. Ale na drobnicę taką bardzo to już nie. I jeszcze jeden myk pokażę. Na filmach pokazuję nieraz. Jeżeli są dźwięki od małych przedmiotów, podniesiemy wyżej. Co się dzieje? Odzywają się tylko te duże przedmioty. Większe. Ale my dzisiaj będziemy testować na monetach. 16 kHz. Ktoś nas zakłóca. Słyszymy równy rytm zakłócania. Ty, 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 bardzo równo. Odstrajamy się. Ktoś już ma ten eliminację zakłóceń na 1. To dajemy na 2 jako trzeci. Z takim samym wykrywaczem. No ale okazuje się, że <clears throat> już jeden ma 0, jeden ma jedynkę, następny ma dwójkę. Co ja robię? To daję na jedynkę. Jak się okazuje, że jeszcze jeden jest na jedynce, no to daję minus 2. A jeśli się okazuje, że wszyscy to mają, to idę na drugą stronę, tam gdzie ktoś ma plus 2 z drugiej strony. I idę z tamtej strony za nimi. Żaden z nas się nie zakłóca. Kamienie magnetyczne. Do czego służą? Rutus Alter 71 Adam Idczak. Na YouTube są filmy. Ta sama funkcja w różnych wykrywaczach zawsze oznacza to samo. Podświetlanie. Jak jest ciemno, podświetlamy. Głośność.
Bez słuchawek, tak żebyśmy dobrze słyszeli. W słuchawkach troszkę ciszej. Nadajnik, kanał 1, kanał 2. Język polski.
Tatusiu.
Wzmocnienie audio.
Tatusiu,
Sygnał wiodący. To idź, synku. Sygnał wiodący to jest to, co słyszymy w słuchawkach. Lepiej go lekko słyszeć. Około 3 daje. Bez słuchawek zawsze daje troszkę więcej, żebym słyszał. Ton sygnału to jest ten ton, który słyszymy. 5 tonów. Jest i jeden ton. Do czego służy ten jeden ton? Tam, gdzie coś znaleźliśmy, doszukujemy na tym jednym tonie. Doszukujemy na tym jednym tonie. Jeden ton. Upraszczamy jak możemy, odciążamy wykrywacz jak możemy. Jeden ton. Gdzie coś się odezwie, tam podkopujemy, szukamy dalej. Zazwyczaj używam 5 tonów. Ale jeśli teren jest zaśmiecony, tak jak tutaj, bardziej, używam programu, zrobiony program. Jeden ton na żelazo, drugi na kolor i w zależności kto co szuka, albo żelaza, albo kolor, skupia się tylko na tym jednym tonie. Wzmocnienie audio. Dla wartości maksymalnej głęboko i płytko zalegające przedmioty dają tej samego poziomu głos. Fabrycznie jest 10. Dla podbicia troszkę można dać. No do 15. Maskowanie. Jest to jak sitko, jak mnie uczył mój nauczyciel. Pozdrawiam Cię, saper. Sitko do dźwięków. Dając na wartość 0, puszczamy wszystko, co leci, łącznie z zakłóceniami z eteru. Dając 1, wycinamy dźwięki, nie puszczamy przez głośnik od 0 do wartości 1. Jeżeli damy 2 maskowanie, nie puszczamy dźwięków poniżej długości tych dźwięków poniżej dwójki. Są od 2, 3 i wzwyż. Ale ja chodzę zawsze jak na najniższym, na ile warunki pozwolą. Filtr gruntu. Filtr gruntu. Na doszukiwanie może być wolne wtedy przemiatanie, bardzo wolniejsze. Tam, gdzie jest czysty teren, czyściutki teren i szukamy jednego gdzieś tam sygnału, żeby nam się odezwał. Podkopujemy, zgarniamy parę centymetrów, doszukujemy, a nuż się trafi. Coś zostawiliśmy. Jeden ton, filtr gruntu 1 lub filtr gruntu 2. Filtr gruntu 3 na doszukiwanie tam, gdzie jest tego więcej, tych dźwięków. Oczywiście szybki filtr gruntu z Z dwoma tonami. Po co obciążać sobie dodatkowo mózg? Wystarczy nam dwa dźwięki, albo żelazo, albo kolor. Na co nam 5 czy 6 tonów takie rozróżnianie w zaśmieconym terenie? Upraszczajmy jak możemy. To co? Idziemy. Jeszcze raz sprawdzimy. Filtr gruntu mamy 3. Dobra, damy dwójkę. Program damy normalnie 5. Tam słychać mojego syna po testach. Już atakuje mamę. I to ostro widzę. No i co? Program 16 kHz. Typowy na drobnicę, na troszkę większe przedmioty też. I szukamy. Pięknie. Tu jeszcze może być 5 tonów, ale jak przejedziemy, szybciej zaczyna się robić harmonia. Co zrobić, żeby tej harmonii takiej nie było? Pierwszy strzał. Program 2 tony. Zobaczmy, że będzie dużo lepiej. Jak łatwiej wyłuskać coś, jak są 2 tony. Nie ma takiej harmonii. Całkiem inaczej. Ale żeby wykrywacz nam, tak jak tutaj w tym miejscu, przeczytał w tak zaśmieconym terenie, gdzie na przykład jest żelazo, kolor, żelazo, kolor. Jeżeli będziemy mieli wolny filtr gruntu i będzie wykrywacz czytał, tak, w przenośni już aż tak daje troszkę do przesady. Żelazo, kolor, ten przeczyta i znowu gdzieś tam żelazo. Co zrobić, żeby szybciej jechał góra, dół, góra, dół? Tak jak w filmie Rutus Alter 71 Adam Idczak. Ta sama funkcja filtr gruntu pokazuje, o co chodzi. Żeby czytał kolor, żelazo, kolor, kolor, żelazo, kolor. Żeby pracował szybciej góra, dół. Proste, jak bieg w samochodzie. Wrzucamy szybszy bieg. Gdzie mamy te biegi?
Biegi nasze są tutaj. Jedynka silna, głęboka, czyli mocna, ale wolna, na przedmioty daleko oddalone od siebie. Dwójka taka uniwersalna, szybsza, troszkę płytsza. I trójka bardzo szybka, ale słabsza od jedynki. Czyli wykrywacz nam nie jedzie tak, tylko nam jedzie w tą stronę. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Czyli mamy włączony nasz szybszy bieg. Jak gdzieś się przełamuje, obracamy się. Czyta kolor. W którychś filmach to pokazywałem. To tyle prostych porad z Rutusa Altera. Ale gdybyśmy chcieli zobaczyć, czy nie ma nic głębiej, to możemy podnieść wykrywacz wyżej, pomachać. Drobne rzeczy nam się nie odezwą, tylko odezwie się większy przedmiot. Lub chodząc tak szybko, podnosimy wykrywacz do góry, wciskamy spust raz, drugi raz i możemy doszukać dużych przedmiotów. Tu nic nie ma, a tutaj jest. I tak to doszukujemy. Pozdrawiam serdecznie. Będą następne odcinki.